Witamy na kanale Looking cztery poświęconym architekturze i budownictwu. Dzisiaj zabieram Was do Wielkiej Brytanii, aby omówić niedawny kontrowersyjny trend rozwój wieżowców w Londynie. W tym filmie omówimy różne projekty realizowane obecnie w Londynie. Co roku miliony turystów odwiedzają miasto, by delektować się lokalną kulturą i słynnymi atrakcjami. Londyn słynie z dwuprędkościowej architektury łączącej wszystkie budynki z nowoczesnymi drapaczami chmur. Miasto zdecydowało się na rozwój w pionie. Ten frenetyczny pionowy rozwój można wyjaśnić brakiem mieszkań i biur, między innymi powodów oraz bardzo elastycznym prawem planowania przestrzennego. We Francji popyt na mieszkania jest siłą napędową polityki planowania przestrzennego, a wysokie budynki są budowane na obrzeżach miasta, aby chronić dziedzictwo historyczne. Piąte najwyższe ceny ziemi na świecie, więc mało prawdopodobna jest zmiana tego trendu. Wielka autonomia Londynu uruchomiła ambitny program mieszkaniowy, aby poradzić sobie z kryzysem mieszkaniowym i uniknąć nowego wzrostu cen. Do dwa tysiące trzydziestego roku roku powstanie sto dziesięć tysięcy domów, co stanowi dziewięćdziesiąt procent planowanych dla miasta drapaczy chmur. Sadiq Khan, burmistrz Londynu, twierdzi, że to wciąż za mało. Według niego, aby poradzić sobie z kryzysem mieszkaniowym i rosnącymi cenami, rocznie powinno powstawać sześćdziesiąt sześć tysięcy domów. Liczba dużych projektów deweloperskich rośnie. Na przykład znane forum do debat budowlanych profesjonalistów, polityków i mieszkańców o nazwie New London Architecture Collective zidentyfikowało ponad pięćset wysokościowych inwestycji w stolicy na przyszłą dekadę. Ta agencja stworzyła wystawę, aby pokazać wpływ budynku na krajobraz. Gigantyczny interaktywny model pozwala zobaczyć przyszły kształt stolicy. Jedno jest pewne, w tym szaleńczym tempie Londyn wkrótce dołączy do megamiast takich jak Tokio, Singapur i Bangkok w czołówce miast z największą liczbą drapaczy chmur. Jest już sto piętnaście projektów w toku, co jest już znaczącą liczbą.
Ten punkt zwrotny w polityce planowania Wielkiego Londynu wywołuje wiele krytyki i pytań. Wielu mieszkańców Londynu słusznie sprzeciwia się tym masowym programom. Ich powody obejmują utratę światła spowodowaną cieniem wież, czy zanieczyszczenie wizualne. Dodatkowo mieszkańcy są zmuszeni do życia na obrzeżach miasta, atrakcyjność tego projektu powoduje wzrost kosztów mieszkań. Jednocześnie rynek nieruchomości wiejskich jest pod presją. Projekty wysokościowców czasem są niezgodne z miejskim prawem. Przykładem są chronione przejścia widokowe katedry Świętego Pawła. Grupy obywatelskie chroniące dziedzictwo zdecydowanie sprzeciwiły się projektowi. Niektórzy ludzie mają również obawy co do wpływu tych wież na ekosystem. Czy będą one zazielenione? Czy pozwolą na lot dla lokalnych mieszkańców? Czy zostaną zaprojektowane w celu redukcji kosztów energii i emisji dwutlenek węgla? Wciąż brakuje odpowiedzi na te pytania. Na koniec, nadal nie wiemy, jaki wpływ Brexit będzie miał na atrakcyjność miasta. Rozważamy zasadność wszystkich tych projektów w obecnej sytuacji. Miasto będzie nadal pojawiać się w nagłówkach i zmieniać swój krajobraz. Londyn wciąż się odradza, będąc miejscem, gdzie najbardziej szalone projekty zawsze mogą się urzeczywistnić. Dobrze, na dzisiaj to wszystko. Podziel się w komentarzach swoimi przemyśleniami na temat tej szalonej sytuacji w Londynie. Jeśli film Ci się spodobał, kliknij lubię to i subskrybuj kanał. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia wkrótce na Looking cztery Pa.